27 lutego uroczyście zostały przekazane mieszkania komunalne. Po przemówieniach zaproszonych gości ksiądz proboszcz Andrzej Korpusik poświęcił nowy budynek.
Jak Państwo widzicie, niecały rok i radnych Rady Miejskiej w Karlinie.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali członek zarządu województwa zachodniopomorskiego Anna Mieczkowska, burmistrz Karlina Waldemar Miśko, właściciel firmy Homanit Fritz Homan, prezes Karlińskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego Ryszard Augustyniak, przedstawiciele konsorcjum budowlanego Matexim Budomal oraz mieszkaniec nowo wybudowanego bloku.
Przedstawię zaproszonych gości.
Ja tu jako pierwsza zamieszkałam 31 już Sylwestra, już tu mieszkałam. Jako pierwsza mieszkanka tego bloku. Bardzo dobrze się mieszka. Sucho, czysto, nie ma wilgoci, tak jak miałam w poprzednim mieszkaniu. I mamy nareszcie wymarzone mieszkanie.
W pierwszym budynku, który został wybudowany w błyskawicznym tempie w ciągu 9 miesięcy, znalazły się 24 lokale, z czego 18 to mieszkania komunalne, do których już wprowadziły się rodziny, które otrzymały je od gminy. W budynku jest także 6 lokali na sprzedaż.
Tam są dwa mieszkania trzypokojowe z aneksem kuchennym i te powierzchnia jest 50 m2 i jeden lokal jest dwupokojowy z aneksem kuchennym. Tu mówię o tym pokoju, to największy pokój ma aneks kuchenny i tam jest powierzchnia 42 m2.
W latach 2015-2021 gmina Karlino planuje oddać do użytku 8 bloków mieszkalnych, łącznie około 200 mieszkań.
Mamy jakąś wizję, tak, dla miasta, dla gminy i konsekwentnie tą wizję od wielu lat realizujemy. W tej wizji znalazły się właśnie między innymi takie kwestie jak mieszkania komunalne, no, których potrzeba dosyć sporo w ostatnim czasie. <clears throat> Ale te mieszkania komunalne są też dla nas takim elementem polityki prorodzinnej, bo przynajmniej 1/3 z tych mieszkań komunalnych, które budujemy, przydzielamy dla młodych rodzin, szczególnie takich, które posiadają dziecko lub dzieci, a wiadomo, że no dzisiaj praca i mieszkanie to są dwie najważniejsze rzeczy, żeby w ogóle zakładać rodziny i żeby się rozwijać. I to budowanie tych mieszkań komunalnych jest jednym też z elementów naszej polityki mieszkaniowej. Wszystko wskazuje na to, że w następnych latach konsekwentnie będziemy to robić.
W planach gminy Karlino jest budowa mieszkań socjalnych dla osób o najniższych dochodach. Budowa pierwszego budynku socjalnego zaplanowana jest jeszcze w tym roku.
Pozyskujemy też sporo środków zewnętrznych i to jest bardzo istotne. Zresztą tak jak do każdych naszych inwestycji staramy się pozyskiwać pieniądze najpierw z zewnątrz. I tutaj udaje się na budownictwo komunalne 40% wartości tych inwestycji pozyskać z Banku Gospodarstwa Krajowego. To są pieniążki z budżetu państwa, jest to dotacja. No ale ja to już dzisiaj też mówiłem, że taką iskrą do tego, żeby zacząć ten program budowy tutaj tych 8 budynków w okolicach Biedronki. Tą iskrą to była deklaracja właściciela Homanitu, pana Fritza Homana, który zadeklarował, że co roku do takiego budynku dołoży 450 tysięcy złotych. To jest naprawdę ogromne wsparcie i powiem tak szczerze, że bardzo rzadko spotykane nawet w o wiele większych miastach od nas.
Karlino planuje, by w perspektywie 3 do 7 lat rozwiązać w ten sposób problem mieszkań komunalnych i socjalnych w naszej gminie.